Jestem Natis i będziemy walczyć na arenie, którą zbudowałem. I teraz pokażę wam rzeczy, które tu są w tych uśmieszkach. Tutaj są głowy do przestraszenia, nie wiem, po co je daliśmy. Tutaj są mikstury. Tutaj te jedzonka. Tutaj są takie rzeczy dodatkowe. Tu są zbroje. Tu są miecze. I koniec. Moja siostra za chwilę dołączy, a tak naprawdę dziękuję wam. Zgadnijcie za co? Za subskrypcję! Już was jest 219. Amelka już dołącza.
Witam.
Powiedziało mi takie coś, że jakby ktoś dołączył. Żeby mnie nie widział. A!
Hej.
To ja cię przywitam tylko. Hej!
Zaczynamy?
Zaczynamy. Runda pierwsza
I ostatnia.
i ostatnia. <laughs> Ty schodź na dół!
Jak coś, to patrzcie na Natanka. Kamerę.
Pójdź na dół. Ja to wylosuję najpierw. Bo
Co tam masz? Jaka głowa?
zombiaka. Chcecie zobaczyć, jak nie wyglądam?
No pokaż się.
<laughs>
Teraz ja, ej. Ja jeszcze głowę muszę wylosować. Creepera. Mhm, fajnie. Ale coś mi się tu...
Tu teraz mikstury losujemy.
Jaka?
To zdejmę. Odporność na ogień. Jak na mnie wylejesz lawę, to nic się nie stanie.
A ja nie mam lawy.
Ani fireballa.
Ojć, ojć. Teraz ja. Niewidzialności.
O, teraz
Jedzonko. Złote jabłko. Nieźle.
złote jabłko.
Ale jeszcze jest to takie lepsze. Ha! I właśnie je mam.
I co teraz powiesz?
Ale ja też mam złote jabłko!
No nie bij mnie, spokojnie.
<laughs> Co ty?
Ej, gdzie ja spadłam?
Ale ja zrobiłem tu schodki.
A to dobrze.
Schodki tu zrobiłem.
Chodź.
Bo tu wpadłem wtedy.
Super, ale chodź. Co ja mam za proszek w ogóle? Jasnopył. Co ja zburzyłam? To coś.
No bo ja tu zburzyłem.
A, no dobra. Nara. Wyrzucam to. Teraz ten.
Tutaj było jest.
Co losujemy teraz?
To ja. O, mam łuk.
Łuk? Czyli strzały sobie weź.
Weźmy strzały.
No. Dobra, teraz ja. Coś do obraniania. Co jest? Ej, daj mi te pajęczyny. I jeszcze ich jest 5. Muszę je sobie wziąć i mam.
A po co? Ale nie stawię tu teraz.
No będę stawiać, ale jeszcze nie. To teraz zbrojki.
Broń.
<laughs> No proszę. Aha, co ja robię? Muszę wylosować. Jaka? Na to ty ją dostałeś.
Żelazną.
Żelazna jakaś tam zrobiona. Jak to? Dobra, to ja zdejmuję tą głowę.
To wezmę sobie to.
Albo nie, dobra, głowę Creepersa zostawię, a resztę wezmę zbrojki.
Wezmę do ekwipunku.
Weź sobie załóż zbrojkę Natania.
Jeszcze nie zakładamy. Bo jeszcze nie ma walki. To walkę zakładamy.
No ale już założę. No załóż już, a najwyżej będziemy mieli.
To tylko głowę.
Ile tam masz tego obronienia?
Na głowie?
No tak. No nie no, ogólnie. Twoja zbrojka ile ma?
Ale czekaj,
<laughs> Ej, a czemu moja ma 2? Czekaj. Nie, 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 tutaj. Nie.
Czekaj, zobacz.
A nie! 6, ale bluzka, bluzka, sprawdź bluzkę. Bluzkę. Bluzka ile ma? 3, a moja 6.
Zobaczę. Czekaj. Trzy. Myślałem, że dwa.
Dobra, załóż ją i...
Jeszcze nie.
A ja już założyłam, nara. To teraz, co to losujemy? Ostatnia rzecz. Mieczyki.
To ja pierwszy.
Piękne.
Nie, ty pierwsza.
A czemu?
Czekaj. Czekaj! Ja pierwszy.
No dobra. Złoty.
No.
Brawo. Ale jeszcze są lepsze.
Ej, zamieńmy się!
Patrzcie, widzowie. Nie, nie, nie.
Zamieńmy się! Tylko jedno.
Nie, nie ma takich trade'ów. A!
Są trady, bo spadasz.
Nie ma trade'ów, przepraszam. Nie można tak. Plus 7 obrażenia. Fajnie, fajnie. Ale chodź. Kiedy zaczynamy? Załóż zbrojkę.
Bo chciałem w ciebie szczelić.
Uwaga, mój ekran. Bardzo piękne rzeczy mam.
Gdzie strzeliłem w tę dziurę? W tą dziurę strzeliłem.
No, Natanek, jedziemy. Chodź. Ile będzie ten odcinek trwał w ogóle?
Ale sobie tylko mieczykami się zamienimy.
Czemu to są grzybowe krowy? Nie, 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 nie.
Ej, to ja wiem. Łukiem i pajęczyną. Może być?
A co, pajęczynę chcesz? Zamiast łuku? A łuk strzela.
Ale nie chcę.
Nie, strzały strzelają, ale łukiem.
Ale nie chcę łuku. Więc, a ty pajęczynę.
Nie chcesz łuku? A to ja wygram na luzie.
A to daj mi pajęczynę. To łuk zostanie u ciebie.
Dobra. Jeszcze ci mogę dać za to, bo to był taki sprawiedliwy trade, to mogę ci dać jeszcze hełm.
Uhu!
I załóż sobie tą zbrojkę.
To to zdejmę i założę mój hełm.
Miksturka niewidzialna. Moi drodzy.
Ale i tak ja mam... Nie bij kryjówki! Ja ją lepiej załatwię, bo mam złoty miecz. Załatwię ją mieczami.
No tak. Mam mało tego. Pamięci. Chodź.
Masz. Jej mięso.
Cześć, Natanku.
Masz mięso.
Zaraz zaczynamy grę, prawdaż? Czy nieprawdaż?
<laughs> Też ci nie to.
To stoimy tutaj, nie?
No. 3, 2, 1.
O Jezus, jeszcze się nie przygotowałam. No to ja zrobię taki myczek, pstryczek. Nie ma mnie. Ej, nie, bo mi zbrojkę widać! Nie przemyślałam tego!
A to będzie z zbrojką.
A. Natek, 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 Natek.
A ja!
Ja zaraz cię tu pozabijam. Co uciekasz? Nie można tam wchodzić, to nie jest teren walki. Wypraszam. Zaraz spadniesz. Nie można wychodzić poza teren.
Uciekam! Ale ja weszłem.
Jesteś oszustem.
O! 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 Nie!
O kurczę, Frania. Gdzie ty uciekasz? Chodź, idziemy. Chodź, Natek, idziemy. Bo trochę dziwnie tak sobie w nocy łazić. Jeszcze jakieś duchy będą.
To niech siebie zaatakują duchy!
Chodź, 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 chodź. Lepiej jest na tym.
A! Padłem gdzieś do dziury, pomóż.
No, dobrze. Zaraz się tam pozałatwiam w tej dziurze.
Nie, bo ja weszłem.
Czy ty? No to chodź. Chodź, chodź, chodź.
No idę, uciekam, żeby creepery żadne.
Grzybowa krowa. Nie uciekaj.
<laughs> Nie może. O!
Grzyba dostałam. Nie no, żartuję. Uwaga, zaczynamy, dawaj.
Grzesz! Grzesz!
Rzeszów. Byłeś w Rzeszowie?
<laughs>
Co to jest? A w pajęczynę weszłam.
No?
Piszcie, czy byliście w Rzeszowie.
Jeszcze. O nie! Nie!
A nie, linki mam. Spokojnie, ja mam tylko linki.
Nie!
Dobra, dobra. Natanek, bij mnie, a nie. Ania. No weź se, przecież masz jabłko złote. Wszystko masz złote, ale...
Dobra, wypiję.
Mniejsza z tym. No już nie masz. Mm. Ej! Wywaliłam ci jabłko przez przypadek. Nie!
Jabłko moje!
Nie, nie, nie ma tak.
Mam już jabłko twoje!
Oszustwo.
<laughs>
Zostawcie łapki w dół.
Nie, w górę. Bo Mela zostawiła mi jajko dla mnie, jajko!
Jajko? Jakie jajko? <laughs>
<laughs> No! Złote jajko!
Tak, złote jajko. No nie, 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 nie ma mnie bicia.
<laughs>
Ja to umiem się bronić, ale... Nie. Ej, no weź, bo mi nie działa bicie, czemu? A, jest.
Skończył mi się miecz! Skończył mi się miecz!
To nieźle. Widzisz, mogłeś sobie łuk zostawić. Przecież masz miksturę chyba, nie?
Odporność.
Dobra, idź se po jeden miecz. Weź se coś.
To wy. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie klops.
Klops. Chodź.
Patrz.
Idziemy.
Mam.
Start.
Mam diamentowy miecz! Ra, ra, ra.
Ej, czemu nie mogę bić?
O! <laughs>
Ej, bo ja to... Natek! Ej, co ja robię? Czekaj, czekaj. Się pogubiłam.
Czym ty mnie bijesz?
O.
Jakimś ziarnem.
Przegrałam. No to nieźle. Natanek, co masz do...
Zjem sobie jabłko za to!
Ło, jakoś, jak na noki.
Mapa. Jesteśmy obok siebie.
Przegrałam. Natanek, co tam u ciebie słychać?
Mogę dalej cię bić, jakby co.
Dobra.
Widzowie, papa, bo niszczymy arenę. Pamiętajcie o jutrzejszym odcinku, że jemy wszystko, co jasno pył!
Takie jak jasno pył.
Ja się z wami żegnam, papa.